Sul, sul, moi mili, a właściwie to dobry wieczór. To pierwszy odcinek z kamerką, więc mam nadzieję, że mimo wszystko mi wybaczycie ustawienie. Jeszcze nie mam overlaya, może się kiedyś go dorobię. Natomiast y, to jest już kolejny odcinek z serii Lucid y, Legacy Challenge, jak dobrze pamiętam po angielsku. Natomiast y, ten odcinek jest dość nietypowy, bo zakończyliśmy go w sumie... Mm, te wyzwanie nie zakończyliśmy, ale w poprzednim odcinku pradawnego rodowodu zakończyliśmy go ślubem tutaj naszej Tish i Rolo. Natomiast pojawiła się właśnie y, nasza tutaj kochana y, Ivy, więc wpadłam na pomysł, że w sumie ona jeszcze mogłaby tu chwilę pobyć, co widać nawet po stroju imprezowym Juliet.
Natomiast to jest jakby ostatni dzień y, naszej Ivy oraz jej y, przyjaciela ukochanego Dantego. Więc ja tutaj sobie wyjdę zaraz z tej rozgrywki, żeby wam y, go zaprezentować. Nie wiem, czy pamiętacie, teraz gdzie on tutaj poszedł, a tu stoisz, kolego. Nie wiem, czy pamiętacie, on miał trochę dłuższe włosy, postanowiłam mu je skrócić. Natomiast my wrócimy tutaj do Ivy. Ja tutaj sobie obniżę ścianę. Panie oczywiście sobie siedzą i oglądają telewizję.
Uh-huh.
One w ogóle się nawet, kurczę, wyszło, że nie zapoznały, więc my tu myślę, że możemy yy, kowbojskie powie... E. Dobra, niech to Dante... Przecież nie, ja tu bym chciała to odkliknąć.
Yips. Ah.
Mm, kowbojskie przywitanie.
Dag dag. Uh-huh.
Suli Suli. Huh.
No. I jeśli mogłabyś się przebrać,
Gorbe. Uh-huh.
Kinkuba Koi.
albo ja cię przebiorę. Myślę, że w tej sukience już tak nie musisz paradiować. Tylko co by ci tu wybrać? Na pewno nie to. Myślę, że może to w sumie.
Mm-hmm.
Oh, Yibs!
Dziewczyny to są młode dorosłe, więc y, pomóż naprawić złe relacje z Tish. No byłaś na jej ślubie, ale powiedzmy e, tak nie do końca.
Pulane Galna, Nebahana, Nubim Shor.
Mm. Parodię innego Sima.
Marik Poshima? Oh, Tinquil.
Pochwal szczerze.
Blah, blah, blah. Blah, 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 blah.
I rozmawiaj o ciepłej pogodzie.
Suna.
Tak myślę, że dziewczyny się polubią raczej.
<laughs> Oh, no.
O, jeszcze o zainteresowaniach.
Pujing.
Oh, Kimba.
Mm.
Fuj, Benorf.
Z przyjaznych może aktywności.
Vadish. Falabalom.
E,
Hoo-hoo, Harpin.
może nie poprosimy na razie o pohuśtanie, ale...
Froom.
<laughs>
Hmm. Nie, Simony raczej też nie, bo mamy ich mało.
Blue, Pluzo P, Muchi Peachy.
E, zapytaj o hobby.
Usanet Zarspa. Ah, Wixani.
Co jeszcze bym chciała z nimi tutaj zrobić, yy, to w sumie plotkuj.
Torquay. Shuksa Fazoo.
Skibi Wina?
Uh, Bitoina.
Skibi Four.
Entuzjazmuj się przyrodą, oczywiście.
Ha ha! Doda Veptu.
Marula.
I może jeszcze z
Benorba K B Sibo.
Payfin.
przyjaznych wybierzemy jej
Blows it.
Dibblewis Varspa.
Ina.
komplementy, schlebiaj oczywiście.
<laughs> Ruby.
Żeby panie miały, powiedzmy, przyjemną rozmowę.
Bew. Tripna. Kuma Bars.
A jeszcze bym chciała coś tu, to z przyjaznych.
Sensibi. Pardue. Jabin. <laughs> Sharshka Crow.
Yy...
Mouse Sweat. Tribna.
O, zapytać Juliet, czy ma dzieci. Niech się tutaj wygadają panie, że tak to nazwę.
<laughs> Ulava. Yay, boo.
I jeszcze jedno bym może głębokie zamyślenia.
Marie Poshima? Oh, Tinquil.
Przyznaj się do strachu przed wampirami.
Floima Sharnu? Ah,
I teraz może z tych aktywności jeszcze wybierzemy im pohuśtanie się, wiecie,
Darza.
Blurna.
takie... Mm, jakby to powiedzieć...
Glorg. Agazi. Phoebna.
E, o, pohuśtają, niech się pohuśtają razem.
Ah. Lubamativo.
Mam nadzieję, że tu pójdą.
Ibane. Bain trip, huh?
Niech przestaną oglądać e, tą telewizję.
Batana. Dorna.
Natomiast ty tutaj chciałeś...
Bobana.
A, ty do koni poszedłeś.
Oh.
Aha.
Plus. Vadish. Ah.
Mm, podrap po szyi. Ty jesteś jednak... E, e, no. Chciałem powiedzieć, e, chłop e, z rancza, więc na pewno chcesz się dogadywać z koniami.
Wimbasa Brapna? Oh, Gibbs. Oh, Gibbs.
O, rozmawiaj o możliwości podróży w czasie. Aha. Konik się trochę wkurzył.
Tumba Krimbao. <laughs>
E, wyczyść kopyta. Myślę, że jesteś niby e, w gościach, ale na ciebie to e, ty jednak to byś zrobił.
Woohoo.
Wiecie, on jest bardzo pomocny, a ciekawe, czy można tak konia dosiąść. W sumie to nie twój koń, ale yy, dosiąść. Spróbujemy go. Da się? Czy nie da się? Yy... Momencik, bo akurat tak się zastanawiam, czy to jest odnośnie yy, relacji z Dante, czy nie, ale myślę, że tak. O.
Ooh.
Teraz zobaczymy, czy da radę. Chciałbym, żebyś poćwiczył po ciemku, kurczę, przykusuj tutaj i ćwicz podstawowe skoki. Ciekawe, czy się y, nasza tutaj y, momencik, y, Lady pogodzi z tym, że to nie jej pani dosiadają, ale myślę, że warto spróbować.
Uh-huh. Josa. Oh, Asum.
Aha!
Trust.
Pierwsze wyłamanie. Jeśli ktoś się interesuje jeździectwem, to akurat może to kojarzyć, że mm, można chyba...
Yeah.
O, drugie wyłamanie, no nie... Nie są to co prawda zawody, ale... Jednak Ivy ma tutaj temperament. O, teraz skoczyła. Brawo, Ivy. Y, Ivy. Brawo, Lady. Ale widać, że Lady ma swoje chimerki. O, mamy jedną y, strącenie przeszkody, drążka. Cztery punkty karne, jak ktoś o, y, powiedzmy wie. Ciekawe, czy można podnieść y, napraw przeszkodę. Tylko ciekawe, jak to z konia chce zrobić. Aha. Dobra, ale to tak nie idzie, ale dobra. Yy... Może spróbujemy w sumie jeszcze tutaj beczki. Natomiast ty tutaj zaraz zobaczymy, jak tam idzie. Co ty, do komputera? I to do sypialni, kurczę, yy, tej rodziny, no jak mogłaś, no nieładnie. A tu w sumie nasza yy, mała Amy się uczy z ojcem, więc ojciec pewnie jest zajęty.
Quabenhina? Oh, Torg.
No, a ja bym chciała jednak, żebyś um, Tutaj sobie przysiadła. I jeszcze tutaj może pogadała z Juliet.
Uh-huh.
Z przyjaznych, yy, plotka, inni simowie.
Yep.
O, zachwalamy Dantego. I w sumie będzie trzeba wrócić yy, lada dzień do domu. Tylko gdzie my tutaj w sumie byśmy mogli przenocować?
Rebanina.
Aha, ty weszłaś tutaj w ścianę, no dobra.
Shape it.
Baba Woony Hish.
Lunch.
Flazzle Pelka.
Alfonso.
Turnoi.
Mhm.
Ah, Bayumi.
Mam nadzieję, że panie y, tego.
Yes.
Pinkubu Koiba?
Makoya Shape.
Ah, Yibs.
Y, widzę, że raczej wydaje się dobrym towarzyszem.
Hemka
Oj, żebyś ty wiedziała.
Levar
Tobanukum.
Y, opowiedz śmieszną historię.
Samzo Dafuni.
I w sumie y,
<laughs> Usanet Zarspa. Ah, Wixani.
myślę, że może czas, żeby y, wrócili do siebie.
Pepisam Surf. Zumbas Gnorf Surf. Garibine Unkim Lamina. Quar?
Więc y, panie tu by się może pożegnały jakoś ładnie.
Inabush. Narfa Yevsua. La Dizor. Hupate.
Mm, tylko...
Yishka. Bator. Abinori Yikla.
Manji.
Let moo.
Hmm. Gdzie to może być? W aktywności?
Abinor.
Może nie.
Kwasib. Kwasib. Anorfa.
Ah.
O, obejmiemy i wracamy do y, kasztanowego grzbietu.
<laughs> Flamor. Bagoni.
Takie pożegnalne objęcie.
Oh, Arb.
Oh.
Ja postanowiłam trochę zmienić ustawienia kamery, natomiast Dante, jak to Dante, postanowił poćwiczyć. Ja tu sobie wypauzuję zaraz. Yy, oni wrócili z samego rana, powiedzmy, do domu. I ty masz tutaj, że musisz skorzystać z pęcherza, znaczy z pęcherza, z toalety. I jesteś głodny. Natomiast tu kogo mamy w sumie? Tu jest nasza e, rancherka. Ja bym chciała w sumie ją trochę zmienić, ale dobra. Na tą chwilę niech tak wygląda. Natomiast y, ty tutaj... Okej, ciebie tutaj trzeba też ogarnąć. Widzę, że zostawienie ich samych nie było <laughs> najlepszym pomysłem, więc tak. Weź gorący prysznic, y, skorzystaj z toalety, umyj ręce. I ty masz pokój tutaj, więc idziesz spać od razu. Ivy, natomiast yy, Ivy, gdzie ty, ty jesteś? Ty nie jesteś aż tak tego, ale myślę, że w sumie byś mogła się zdrzemnąć. W sumie tu widzę jeszcze jest jakieś jedzenie, więc yy, zjedz to. I posprzątaj te tutaj talerze. I następnie pójdziesz spać również. Ja ci tutaj ustawiłam budzik?
Dobra, y, ustawimy ci budzik, y, utwórz alarm. Y, myślę, że to będzie gdzieś tak ósma. Nie, no, no równo na ósmą chciałam. No okej, najwyżej później coś wymyślimy. Dobra, y, oznaczamy, dobra. Y, co jeszcze chcieliśmy? Żeby Ines tutaj, y, a ona ma towarzystwo. Gdzie ty w sumie jesteś?
Oh. Yeah.
Ja myślę, że możecie tutaj sprzedać to.
Huh. <laughs> Yasinarp Lenard.
I w sumie y, przyrządzić nektar, tylko kurczę, mamy wszystko? No nie bardzo. Mm, to kupimy kilka składników dzisiaj. Będzie to nasz pierwszy nektar, co prawda nie będzie to robić Ivy, ale powiedzmy, że pierwszy nektar niech należy do Ines.
Ah.
I w sumie niech to będzie jabłkowy i winogronowy tam chyba było.
Noi
W sumie więcej nie możemy zrobić póki co, więc z tych skorzystamy. Yy, kurczę, yy, tak patrzę, w sumie to ty masz banalno ozdobiony ten pomieszczenie. Yy, no więc ja bym chciała, żebyś poszedł spać, chłopie. Yy, I to ja ci odkliknę, bo zastanawiam się w sumie, o, kogoś tu osy atakują.
Oh, Neva.
A ty miałeś w sumie iść zrobić ten.
Jalurba Kafini. Zimze Polhaven.
A tutaj sprzedajesz póki co. No dobra, ty sprzedasz, one pójdą spać.
Oh, Lepo
One mówiąc, <laughs> mam na myśli te. Natomiast tutaj widzę, że rancher ogarnia wszystko, ale ja bym chciała jeszcze jednak, żeby się tu ktoś, żeby mi nie dryndolił, ale dobra. Mm. Dobra, ja bym chciała jeszcze, żebyś skorzystała i może tutaj yy, podpaski ci kupimy. A co tu tutaj się stało? A chcesz wytrzeć kałuży? No dobra, niech ci będzie. Dobra, a może zamiast kałuży to skorzystaj. Natomiast ja bym chciała, żebyś ty za chwilę jeszcze tutaj się przebrała i mogłabyś zrobić śniadanie jakieś takie <laughs> bezpieczne, bo znając ją, to znów będzie pożar i tego się obawiam, więc um, na pewno jakieś keto śniadanie.
Tost z awokado, czemu by nie? Zróbmy na przyjęcie w sumie, bo zostanie na później. Natomiast ty tutaj... Okej, ty ogarniasz. I nawet jesteś zadowolona, Ines.
<laughs>
Więc trzeba przyznać...
Ho ho!
I zaliczyła glebę.
<laughs>
Trzeba przyznać, że wygląda to dość efektownie, chociaż myślę, że w sumie, yy, jak tak patrzę,
Malush.
to w białej sukience mi to by bardziej pasowało.
Oh, uh, skitness.
Ciekawe, czy to się wyrabia przez to umiejętność tańczenia. Ale w sumie... Dobra, yy, masz to w sumie jakieś wyposażenia? Znaczy, yy, jak, jakieś wyposażenie, kurde. A, jeszcze musisz iść do szkoły. No dobra, wyślemy cię do szkoły. I ten odpuścimy. Czekaj. A w sumie jeszcze... Tak patrzę, kurde. Może ja bym to przeniosła do naszej tutaj Ivy. Niech ona też się trochę pomęczy. Wiecie, yy, jak to mówią, yy, w sumie ona jest bohaterką tego wyzwania. Momencik, a miałaś zrobić jakiś projekt i nie zrobiłaś, Ines, no dobra. To w sumie teraz y, ty przyrządzisz nektar ostatni. A, no twoje umiejętności gotowania muszą być niezwykłe. Natomiast ja tu gdzieś miałam stojak na nasze tutaj y, nektary. Okej, już druga butelka. W sumie, mm, momencik, ja tylko sprawdzę, jaka jest jakość. Normalna. Mm, tego też normalna. A, tego jest kiepska. No dobra, nie będziemy tego sprzedawać póki co. Okej, mogłaś w sumie zawołać na posiłek. No dobra. Yy, ty zawołasz na posiłek. Mhm. Mm, słuchaj. Dobra, tutaj skasuję. Natomiast zaraz zajrzymy do naszej Ines. O! Aż musiałabym zrobić z tego screena, tak myślę. Nie wiem, czy nie zmienili zaraz ciuchu, bo Jak mówiłam o sukience, to nie myślałam o koszuli nocnej. Więc w sumie chciałabym jej tutaj zaraz zmienić strój i to, wiecie, taki e, bardziej, e, że tak powiem, dłuższy. O, coś takiego. O, to już bardziej mi pasuje.
Ah, Rochi.
O, i może nawet bym jej zrobiła jakiegoś tutaj screena. Nie wiem, czy to akurat pójdzie tak czysto na miniaturkę. Ale wiecie, już... O! To chciałam, kurczę, dzisiaj ładnie tutaj... Mhm. Chciałam tak ładnie, żeby, kurczę, było widać, yy, co robi. Mhm. Konie przy okazji też się dobrze bawią. Yy. I owieczki też. Natomiast tutaj y, jeszcze jedno zdjęcie im pstrykniemy. Ja bym chciała, żebyś ty, y, Dante, się obudził.
Uh, sheep.
Podejdź tutaj. I może y, jakieś... Y, hmm, na pewno i Barabara. Y, ucałuj dłonie. I w sumie y, zapytaj, czy chce mieć dzieci, a czemu by nie?
Almost Bay. <laughs>
Whoa. Oh!
Momencik. <laughs> Teraz wypada zrobić takie niecodzienne zdjęcie. Może niekoniecznie na miniaturkę, ale wiecie, <laughs> mina Dantego yy, mówi sama za siebie. Tak może trochę cofnę. Chociaż kto wie,
Here! <laughs>
Uh, Rogaba. <laughs>
chociaż kto tam wie. Yy, w sumie chciałam sprawdzić, czy o, yy,
Ipka
Aha.
uwodzicielska poza jeszcze.
Oh.
Rena! Ah.
A chciałabym mieć dzieci.
Ah. Ah.
No fajnie.
Ooh.
Beanie.
Ty może zmienić sobie strój przy okazji.
<laughs> Hey,
Hmm, może coś takiego.
Trixto. Cornabia. <laughs> Ibiam.
Yy, spytaj o romantyczne jeszcze zainteresowania.
Winesu.
Wiecie, oni ze sobą flirtują, gdyż y, sama Ivy y, chce, powiedzmy, zapomnieć o relacji z y,
Bosta. Uh, Ospa. Arniker Shushbe. Oh, oh. Adish.
Ah.
poprzednim facetem. Więc spróbuj może jeszcze pocałować pod jemiołą.
Oh, Rainy.
Chociaż nie wiadomo, czy to się uda.
Oh, Wumberg. <laughs>
O, widzę, że tutaj jak robiłam ostatnio przebudówkę, to ech, łóżko, ściany, wszystko, że tak powiem, nie wypaliło.
Washinoi. Buena Sue. In a breb. Soy Bay.
Eximta.
O.
<laughs> Vorse.
Robimy ostatni nektar i...
Soita Shimi
Momencik. Yy... Ty też byś mogła w sumie coś tutaj do niego zagadać. Yy... No, twoja ręka wygląda na ciężką. No, na pewno. Yy, to jeszcze może tutaj poślij pocałunek. Może poczekaj z tym jedzeniem.
Baye Dabo Shezel.
Mm. O, może poproś o zostanie chłopakiem. Czemu by nie? Zaryzykujmy.
Rugby.
Uh-huh.
Myślę, że to będzie dobry pomysł.
Ah.
Wiecie, ona sobie y, tutaj ułoży na nowo życie.
Oh. Ooh. Rebna? <laughs> Kalibna.
A sam Dante, cóż, y, jego relacje z kobietami może nie były udane, więc y, sama Ivy
Rek. Elzenipsidu. <laughs> Impreba.
Joba?
może coś zmieni w jego życiu.
Uh, Fuma Yibs.
O, jednak się udało!
<laughs>
Zarąbiście. Nawet konie nam tutaj chyba gratulują, więc y, myślę, że tym jakże optymistycznym, y, rancherskim y, zauroczeniem, flirtem, oświadczynami. Momencik, tylko tutaj chciałam, bo chciałam tak ładnie, kurczę, e, zrobić zdjęcie, ale widzę, że może być z tym problem. Myślę, że tym właśnie jakże uroczym, optymistycznym akcentem możemy kończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się on podobał. Jak się Wam podobał, to zostawcie komentarz, łapkę w górę, suby też mile widziane. Zatem do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia.